Przemawiam do was dziś nie jako prezydent, lecz jako mężczyzna. Nadszedł ten czas. Czas, aby zostawić wszystkie spory i konflikty za nami. Czas, by pokazać wszystkim, kim naprawdę jesteśmy. Będziemy walczyć na morzach i oceanach. Zawalczymy w powietrzu i na plażach. A mimo naszych słabych ludzkich ciał, zwyciężymy. Krople krwi zastąpimy litrem potu. I zwyciężymy. Żołnierze w służbie słusznej sprawie. Wierzę w was. Mówił Habrid. Wasz wieczny sprzymierzeniec.